Źródło zdrowia. Dlaczego człowiek tak się zachowuje? Psychologia deficytu. Ludzie mają tendencję do nadawania większej wartości temu, co jest niedostępne. To, co jest blisko i przychodzi łatwo, mózg traktuje jako coś oczywistego, a nie jako coś wartościowego. Nieprzepracowane emocje, traumy z przeszłości. Jeśli w przeszłości wydarzyło się coś, czego człowiek nie potrafił odpuścić, może nieświadomie tkwić w tym stanie. Może to być miłość, żal, poczucie winy. I to wpływa na jego teraźniejszość. Niska samoocena. Gdy człowiek nie czuje się godny miłości, ciepła, szacunku, odrzuca to, co dobre. Zamiast tego przyciąga go to, co go ignoruje, bo to potwierdza jego negatywne przekonania o sobie. Uzależnienie od dramy. Dla niektórych emocjonalny ból wydaje się bardziej prawdziwy niż spokojne szczęście. Często ma to swoje korzenie w dzieciństwie lub wcześniejszych związkach i doświadczeniach.